Hello, cześć, siemanko, na Dzisiaj fishing. Jest fishing. Co ja dzisiaj pogramy w fishing. Nie Fishing Planet, bo e, inna gra, ale mówi na to fishing. E, dzisiaj e, dzisiaj przed odcinkiem jeszcze łowiłem karpie dwukilogramowe od dwóch kilogramów w dół. Jak widzicie, a nie, tu, tutaj mam e, cystkę, tu mamy języki, poziom, że można jak się nazwać. I tu mamy największe ryby. Największą jest dwa i dwadzieścia trzy kilo e, okoń. Na, e, był na taką e, gumę. Tutaj na kopyto był, karaś na rosóweczkę, płoć największa na robaczka, rosówkę boleń, grzana to, karp. To jest mój pierwszy karp w zoo na, nie wiem co to jest dokładnie. To jest na pewno z, mor e, z morza. Karp ze zwykłego e, złowiłem klenia, leszcza, szczupaka, oko, e, okonia. E, ukleję, krąpia, mm, suma złowiłem, lina. I to wszystko. Dzisiaj będziemy spinningować na moim, e, mam dwa stawy oczywiście. E, pierwszy to jest jak widzicie, to zawsze będziecie mieli go. Od drugiego czy trzeciego mamy, e, albo nawet od e, czwartego mamy ten, e, te łowisko, jak widzicie. Mamy tu pstrągi, amury, e, jazie, sandacze, czy nawet taliny. Idziemy na te ryby. Odcinek tylko zapomnę zawsze. Tutaj będę polował na karpie. Jak chcecie więcej odcinków, to lajkujcie, komentujcie te filmy i będę wam e, zawsze e, mówił. E, oczywiście.
Ones that I like. For example, we have photos. Uh, we grab a photo here to
Dobra. Zarzucimy tylko jedną rybę dzisiaj złowimy, bo za dużo czasu nie mam. To jest tylko e, jakby premiera tego. Czekamy na branie. O, rybę. O Jezu.
Zium. O, o Jezu, o Jezu, Jezu, dawaj hamulec weź. Dobra.
Musiałam buty ściągać i iść do pokoju. Nie. Nie. Nie mój To tu gdzieś My tą O, cześć tatą. Jak tam?
Ole duży kleń.
Mamuś?
Rozpakowałeś, a czemu nie pokazałeś do lodówki?
Nowa litera dzisiaj.
U Angeliki to nawet nie chciał jeden samochód.
A.
Mówi, i jak to nie.